Druga rzecz to jest nagonka Tuska na partię Szymona Hołowni, Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. Ja, jak wiecie, nie pałam zbytnią sympatią ani do partii Tuska, ani również do przystawek, w tym do partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Ale to, co wyczynia Newsweek z partią Szymona Hołowni, jest celowym uderzeniem i celowym zleceniem ze strony Platformy Obywatelskiej, aby tą partię pogrążyć, aby jej poparcie zostało przejęte przez Platformę Obywatelską. Dlaczego tak się dzieje? No dzieje się tak dlatego, że w ostatnim sondażu, który widzicie tutaj, sondażu C B O S u, czyli generalnie Państwowej Agencji Sondażowej, PiS zrównał się z Platformą Obywatelską. Cokolwiek Tusk i Platforma nie robi, PiSowi nie spada. Aby Platformie nie spadło jeszcze bardziej, a tak według mnie to uważam, że notowania Platformy są zawyżone, ale żeby Platforma nie straciła jeszcze bardziej, musi przejmować elektoraty Lewicy, Hołowni, P S L u. P S L u chyba najmniej, tutaj największe szanse na ugryzienie ma Prawo i Sprawiedliwość, ale Hołownia jest na celowniku Donalda Tuska. Aby poparcie nie spadło Platformie poniżej poparcia PiSu, musi zjeść Hołownię. I temu służy właśnie ten atak.